Syrenka warszawska oblana pomarańczową farbą w Dzień Kobiet.
Chamskie słowa, słowo do Szymona Hołowni pani poseł Żukowskiej. Sugestia, że mężczyźni nie mają co narzekać na pobór do wojska, bo mogą gwałcić kobiety na wojnie pani poseł Kucharskiej-Dziedzic.
W dzisiejszych czasach, kiedy debata publiczna coraz częściej przesuwa się na skrajne bieguny, trudno znaleźć miejsce na zrównoważoną dyskusję. Właśnie dlatego przyjrzymy się dzisiaj kilku ciekawym wypowiedziom przedstawicieli lewicy, którzy co rusz udowadniają nam, że dyskusja może istnieć, ale jedynie kiedy działa w jedną stronę. Dowiemy się, w jaki sposób Zielony Ład pomaga rolnikom, zapytamy przedstawiciela lewicy, na czym polega wolność słowa w lewicowym pryzmacie i poznamy nowy sposób na antykoncepcję. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, a teraz dam wam jeszcze trzy sekundy, a wy napiszcie w komentarzu, jaki najdziwniejszy rodzaj protestów w wykonaniu lewicy widzieliście. Jeden, dwa, trzy. Napisane? No to lecimy. Nie od dziś wiadomo, że rolnicy protestują nie bez powodu. Pakiet unijnych ustaw mających na celu osiągnięcie przez Unię Europejską neutralności klimatycznej do roku dwa tysiące pięćdziesiątego wzbudza oczywiste kontrowersje wśród obywateli. Ich niezadowolenie wynika z obaw, że wprowadzone regulacje, takie jak ograniczenie używania pestycydów i nawozów, czy zwiększenie udziału rolnictwa ekologicznego, mogą znacząco zwiększyć koszty produkcji przy jednoczesnym spadku dochodów. Krytyka ze strony rolników skupia się na potencjalnym zagrożeniu dla ich interesów ekonomicznych oraz na obawach przed biurokratyzacją i nadmiernymi regulacjami, które mogą hamować rozwój tradycyjnego rolnictwa. Pomimo zapowiedzi Komisji Europejskiej o wycofaniu niektórych postanowień Zielonego Ładu, w odpowiedzi na protesty niepokój wśród rolników pozostaje. Niektórzy uważają jednak, że Zielony Ład nie jest tak niebezpieczny, jak się mówi, a nawet, że miałby pomóc protestującym.
My potrzebujemy rozwiązań, które, y, dzięki którym będziemy mogli y, po prostu przeżyć na naszym kontynencie i w naszych krajach. Musimy wprowadzać te rozwiązania z Zielonego Ładu, bo jeżeli ich nie zaczniemy wprowadzać, to za chwilę rolnicy nie będą mieli co po prostu uprawiać na swojej ziemi. I tak wygląda niestety smu- smutna rzeczywistość.
Okazuje się, że sprawa jest bardzo prosta. Rolnicy nie powinni protestować, bo według przedstawicieli lewicy sami sobie tym szkodzą. Nie każdy by się z tym chyba zgodził. Jest to dość paradoksalne, że nasi przedstawiciele głoszą, że popierają rolników i będą szukali wspólnych rozwiązań, a następnie pojawiają się takie głosy jak ten pani Matysiak, twierdzącej, że sami sobie w ten sposób szkodzimy. Może warto by było najpierw oddzielić potrzeby ekologicznego rozwoju Europy od poświęcenia naszej wewnętrznej wymiany towarów, a następnie na tej podstawie tworzyć Zielony Ład i mówić, że nie jest dla nas szkodliwy. Dziś jednak nie tylko rolnicy protestują. Lewica jest znana ze swoich ciekawych sposobów na okazywanie niezadowolenia. W Narodowej Galerii Sztuki Zachęta odbył się kontrowersyjny performans pod tytułem Czyszczenie Zachęty. Został on zorganizowany przez kuratorkę Andę Rottenberg która stwierdziła, że w ostatnich latach galeria była miejscem politycznych napięć, a autorytarny sposób zarządzania i ideologizacja programu zabrudziły te instytucje. Sam rytuał oczyszczania polegał na tym, że uczestnicy pełzali po podłodze, lizali schody i szczekali. Od razu uprzedzam, że jest to dość nieprzyjemny widok, a jeszcze bardziej nieprzyjemne może być to dla waszych uszu. Jest to z pewnością interesujące wystąpienie. W performansie wzięli udział między innymi aktorzy Andrzej Chyra i Karolina Kraczkowska oraz inne osoby ze świata sztuki. Wydarzenie swoją obecnością uświetnił także minister Sienkiewicz. Według internautów był to protest przeciwny poprzedniej władzy Prawa i Sprawiedliwości, bądź też jakiegoś rodzaju okazanie entuzjazmu w związku z przejęciem kontroli w kraju przez koalicję rządzącą. Podobno jest to też jakiegoś rodzaju sztuka, ale ciężko mi ją chyba pojąć. Taka już jest chyba ta cała sztuka nowoczesna. Ale wiecie, jakby kto inny podobnego rodzaju wystąpienie przedstawił, odbiór byłby pewnie skrajnie inny. W kontekście tego, co wypada, są dziś równi i równiejsi. Środowiska lewicowe bywają nierzadko oskarżane o stosowanie podwójnych standardów w kwestii wolności słowa, ekspresji artystycznej i tym podobnych rodzajów manifestacji. Z jednej strony postulują daleko idącą swobodę wypowiedzi, zniesienie tabu i przełamywanie konwencji. Z drugiej jednak same wprowadzają nowe ograniczenia w postaci tak zwanej poprawności politycznej, która ma chronić grupy postrzegane jako dyskryminowane. Krytycy zauważają, że lewica toleruje kontrowersyjne i obrazoburcze działania, o ile wymierzone są w tradycyjne autorytety, religię czy konserwatywną obyczajowość. Natomiast ostro reaguje na wszelkie przejawy tego, co uznaje za mowę nienawiści, seksizm, homofobię, rasizm. Ta asymetria wywołuje sprzeciw środowisk konserwatywnych i prawicowych. Oskarżają one lewicę o cenzurę i ograniczanie wolności słowa tym, z którymi się nie zgadza. Uważają, że poprawność polityczna stała się narzędziem ideologicznej dominacji, a nie ochrony słabszych. Zresztą sami już nie ukrywają, że takie zjawisko ma miejsce.
Antyszczepionkowe bestie posła Treli. Chamskie słowa, słowo do Szymona Hołowni pani poseł Żukowskiej. Sugestia, że mężczyźni nie mają co narzekać na pobór do wojska, bo mogą gwałcić kobiety na wojnie, pani poseł Kucharskiej-Dziedzic. Lewica podobno walczy z hejtem, a sama jest najbardziej hejterską partią w Sejmie. Dlaczego sami nie zaczniecie od usuwania z polityki własnych posłów za takie słowa?
Ja nie czuję, że Lewica dzisiaj jest jakąś hejterską partią i naprawdę Rekomenduję wszystkim, którzy oceniają albo czytają słowa posłanek i posłów lewicy, wczytywanie się głębsze w to, w jakich kontekstach padają te wypowiedzi. Jednocześnie nikt nie ukrywa się za jakimiś nikami, nikt nie chowa głowy w piasek. Dzieje się to, biorąc też odpowiedzialność przy nazwisku swoim za swoje słowa, jeżeli padają mocniejsze słowa, a są w emocjach. Ja już o tym dzisiaj powiedziałem.
Pan należy do polityków, którzy nie używają takich słów. Jest pan znany no, z pewnej elegancji. Czy nie bolą pana te słowa pana, pana kolegów, pana koleżanek?
Nie, bo wiem, jakie są emocje. To znaczy, jeżeli przychodzi do sprawy załatwienia spraw e, takich jak prawo aborcyjne, prawo kobiet do decydowania o sobie, no to jeżeli coś nie jest zrealizowane przez lata, to później pojawiają się emocje.
Ale gdy politycy innych frakcji stosują podobnej narracji, to są nazywani agresorami, nie mówiąc już o aktach protestu jak zgaszenie świecy chanukowej przez Grzegorza Brauna. A gdy dochodzi do protestów związanych z przykładowo ekologią, nie są one już społecznie postrzegane tak negatywnie.
Syrenka warszawska oblana pomarańczową farbą w Dzień Kobiet. Skandaliczną akcję przeprowadziły dwie aktywistki z ostatniego pokolenia w celu zwrócenia uwagi na zbliżającą się katastrofę klimatyczną. Dziewczyny zostały zatrzymane przez policję.
Oczywiście istnieje różnica między oblaniem farbą zabytku, a zgaszeniem symbolu religijnego, przynajmniej dla wyznawców. Warto jednak mieć tę niewidzialną barierę na uwadze, ale na tym się te dziwności nie kończą. Mieliście już pewnie styczność z informacjami mówiącymi o dość radykalnych zmianach w polskiej edukacji. Wywołały one niemałe kontrowersje. Jednym z elementów tych zmian jest ograniczenie ilości materiału. Katarzyna Lubnauer, wiceminister edukacji, zapowiedziała, że ze szkół znika przedmiot historia i teraźniejszość. Natomiast w klasach od pierwszej do trzeciej szkoły podstawowej zostanie wprowadzonych dwanaście godzin lekcyjnych poświęconych pierwszej pomocy. Co innego jest jednak wyjątkowo ciekawe. Zajęcia te będą prowadzone we współpracy z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Fundacja ta ma szkolić nauczycieli i dostarczać do szkół fantomy do ćwiczeń.
Hit. Za to w klasach jeden trzy szkoły podstawowej wchodzi dwanaście godzin pierwszej pomocy. I to jest współpraca z WOŚP-em. To jest, WOŚP daje, można powiedzieć, know-how, ponieważ WOŚP będzie szkolić nauczycieli. Nauczyciele będą uczyć dzieci i WOŚP co więcej dostarcza fantomy do szkół. W związku z tym w każdej szkole będzie możliwość rzeczywiście realnego ćwiczenia. To i klasy jeden trzy.
Czyli Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy wchodzi do szkół i tam będzie prowadzić jakieś zajęcia?
Nie. Wielka Orkiestra... Nie, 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 jeszcze raz. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy będzie szkolić nauczycieli. Nauczycieli klas jeden trzy. Nie będzie wchodzić do szkół.
Przeszkoleni przez WOŚP nauczyciele będą następnie uczyć dzieci zasad udzielania pierwszej pomocy. Lubnauer tłumaczyła, że WOŚP wystąpiła z taką propozycją i od lat prowadzi podobne działania w szkołach, które same się do nich zgłaszają. Zaznaczyła też, że wszelka pomoc organizacji pozarządowych jest ważna, gdyż edukacja zawsze jest niedofinansowana, a szczególnie ważna, gdy jest oferowana przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Zapowiedź ta wywołała falę komentarzy w internecie. Wielu komentujących uważa, że WOŚP nie będzie wykonywać tych szkoleń za darmo. Przypominają też o politycznym zaangażowaniu Jerzego Owsiaka po stronie opozycji w ostatnich wyborach parlamentarnych.
Pojawiają się głosy, że jest to forma dojenia publicznej kasy i znalezienia nowego źródła finansowania dla WOŚP. Nie jest to wykluczony scenariusz, chociaż jest też to jakieś rozwiązanie. Wiadomo nie od dziś, że w polskich szkołach panuje deficyt nauczycieli, więc mogłoby to być jakiegoś rodzaju rozwiązanie dla zażegnania jednego z tych problemów. Wiele osób uważa, że takie rozwiązania jak zapłodnienie in vitro, aborcja czy pigułka dzień po są etycznie niepoprawne. Może być to przekonanie, że życie ludzkie zaczyna się od momentu poczęcia. W związku z tym można uważać, że niszczenie zapłodnionej komórki jajowej lub płodu jest zabiciem istoty ludzkiej, co stoi w sprzeczności z zasadą świętości życia i jest równoznaczne z morderstwem. Innym powodem jest obawa, że zbyt łatwy dostęp do takich metod może prowadzić do ich nadużywania i traktowania ich jako zwykłej formy kontroli urodzeń, zamiast środka ostatecznego. Osoby te obawiają się, że może to doprowadzić do zbagatelizowania wartości życia ludzkiego i przyczynić się do upowszechnienia postawy konsumpcjonizmu wobec dzieci. Każdy z nas ma jednak prawo do posiadania własnej opinii w tym zakresie. Chociaż można niekiedy odnieść wrażenie, że nasza władza może próbować narzucić nam opinię na temat tego, czy popieramy, czy też niepodobne rozwiązania. Wielu Polaków jest stawianych przez to w sytuacji bez wyjścia, bez uwzględniania ich poglądów i przekonań. Wzbudza to jeszcze większe poróżnienie w społeczeństwie.
Jeżeli taka młoda kobieta w cyklu przyjmie kilkakrotnie tą tabletkę, o której mówicie, awaryjną, bo jest to poza kontrolą lekarską, to bardzo jest duża e, możliwość, że to absolutnie uderzy w jej zdrowie. I o to wszystko chodzi, że wy absolutnie nie, nie,
Czy pani odczuły wzrost cen?
Byłam dzisiaj tylko po chleb i po mleko.
nie bierzecie odpowiedzialność za zdrowe, zdrowie kobiety. Ale ja o, ostatnia rzecz.
A tak, to jest, ale to nie, już koniec z tym tematem.
Niech, niech te panie wreszcie zaczną namawiać mężczyzn, takie jak pani, o tak skrajnie lewicowych poglądach, mężczyzn do wazektomii, tych swoich proszę namawiać, a kobietom proszę pozwolić dbać o swoje zdrowie, szczególnie tym młodom.
Jakie panie? Aha. Aha. Do czego? Ale oczywiście, oczywiście, ale nie. Kobietom przede wszystkim.
Jest to też chyba rozwiązanie, prawda? Ciąża też przecież dotyczy zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Nie ma zapłodnienia bez obecności przedstawicieli obu płci. Może warto byłoby się więc zainteresować także mężczyznami, skoro tak silnie walczymy o równość? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Siema!